Jeszcze nie do końca zdecydowałem, ale wybrałem sobie język angielski na maturę rozszerzoną. Y, Biologia też myślę, że coś związane z tym tematem. Biologia, chemia może jeszcze. Y, No angielski wybrałem, wiadomo, angielski się przyda nawet jak nie na uczelni, to i za granicą i w każdym, y, no w każdym zawodzie tak naprawdę.
Ja bym najchętniej chciała się dostać na pedagogikę, najlepiej wczesnoszkolną, ponieważ uwielbiam y, zajmować się młodszymi dziećmi i się z nimi bawić. Y, Najchętniej bym chciała pracować w przedszkolu. To jest, y, to jest praca, którą moja babcia też wykonywała.
Dla każdego człowieka, który przystępuje do matury, to jest, to jest jego pierwsza matura. Chyba że zdaje poprawkową maturę, to się zdarza naturalnie. Więc przykładamy do tego ogromną wagę, żeby udzielić jak najdalej idącej pomocy osobom, które no, w tym momencie historii systemu edukacji trafiły na szkolne ławy. Mało tego, opuszczą je i za chwilę muszą wybrać studia.
Myślę, że to jest bardzo cenna inicjatywa Fundacji Edukacyjnej Perspektywy i Politechniki Świętokrzyskiej, bo uczniowie liceów i techników w tej chwili przygotowują się, tych ostatnich klas, przygotowują się do wyboru kierunków studiowania, ale też do tego, aby wybrać przedmioty dodatkowe na maturze, bo to one będą w procesie rekrutacji potrzebne.
Maturzyści najczęściej pytają nas o ofertę kierunków studiów. Oczywiście najwięcej z nich zainteresowanych jest studiowaniem medycyny. Interesują się tym, ile mamy miejsc i ile trzeba osiągnąć punktów, aby dostać się na uczelnię. Padły także pytania o możliwość studiowania w języku angielskim.
Dlaczego Uniwersytet Lubelski warto wybrać?
No, Uniwersytet Medyczny w Lublinie warto wybrać z kilku powodów. Mamy fantastyczną kadrę dydaktyczną, osoby z doświadczeniem i fantastycznym talentem pedagogicznym, ale również mamy bazę kliniczną, jedno przede wszystkim jedno z najnowocześniejszych w Europie Centrum Symulacji Medycznej.
Niebagatelną rzeczą, jeżeli chodzi o decyzję młodych ludzi, jest, są koszty studiowania w tej chwili. Kielce wygrywają absolutnie z dużymi miastami, gdzie koszty studiowania, koszty wynajmu mieszkań, koszty utrzymania, koszty dojazdu są nieporównanie większe niż u nas.